Witam. Dzisiaj Wam pokażę, w jaki sposób wyznaczyć siłę wypadkową z dwóch sił działających w różnych kierunkach. Tak? Z dwóch, dwa przykłady oraz potem wyznaczymy sobie z więcej niż dwóch. Tak? Przygotowałam sobie tutaj dwa zestawy sił i jak to się robi. Mianowicie, musimy sobie najpierw te siły troszeczkę poprzesuwać w odpowiedni sposób. A mianowicie, najłatwiej jest to zrobić tak, aby ustawić nasze strzałki, tak, jako symbol wektora, w taki sposób, żeby jedna goniła drugą. Tak? To sobie wtedy teraz tak zróbmy, czyli przesuniemy sobie niebieską trochę niżej, pomarańczową troszkę tutaj zrobimy w ten sposób. No i tak naprawdę większość roboty mamy już zrobione. Teraz musimy narysować tylko siłę wypadkową. Siła wypadkowa, kochani, to jest siła, która będzie się rozpoczynać przy początku tej pomarańczowej, a kończyć wraz z końcem tej niebieskiej. Dobra, narysujmy sobie. Czyli tutaj sobie chwycimy. Oj, ale to nic, tu sobie przeciągniemy. Tak. I mamy narysowaną siłę wypadkową. Jeszcze to powiększymy troszeczkę, żeby było lepiej widać. O, tak, zmienimy kolor na czarny. Tak. I nasza czarna siła jest siłą wypadkową. Dobrze, no to drugi przykład. Przesuniemy tutaj. Mamy znowu dwie różne siły, tak? I musimy znowu przesunąć je tak, aby jedna drugą goniła. No to zróbmy tak, żeby zielona była na początku, czyli o, przesuniemy ją w ten sposób, czyli koniec zielonej jest w tym samym punkcie, co początek fioletowej. No i koniec tak naprawdę roboty. Rysujemy siłę wypadkową, która będzie się zaczynać tutaj w tym początku, a kończyć w tym końcu. Dobrze, no to rysujemy. Kształty, linia i musimy ją narysować. Tak, rysujemy. I w ten sposób mamy narysowaną siłę wypadkową. Koniec. Tak, bo to dla dwóch sił to nie jest trudne, ale czy można zrobić to dla większej ilości sił? Oczywiście. Ja sobie wykorzystam te siły, które tutaj już mam narysowane. Pomniejszę troszeczkę, tak? No i dla ilu można to zrobić? Dla jednej, dla dwóch, dla trzech? Trudno powiedzieć, ale zróbmy sobie najpierw dla trzech, tak? Wybierzemy sobie, wezmę sobie tutaj pomarańczową, zieloną i niebieską. Tak? Dla tych trzech będziemy teraz wyznaczać siłę wypadkową. Dobrze, jak to zrobić? Znowu musimy ustawić te wszystkie siły w taki sposób, aby jedna goniła drugą. No to ustawiamy.
Tu, tu i tu. Ok. No i teraz gdzie jest ta siła wypadkowa? No siła wypadkowa będzie tam, gdzie jest początek wszystkich tych trzech sił, a kończyła tam, gdzie jest ostatnia strzałka. Czyli ja sobie tutaj wykorzystam tu wektor, żebyśmy już nie musieli rysować. I proszę bardzo. Ta czarna strzałka to jest moja siła wypadkowa z tych trzech sił. A co jeśli bym dodała kolejny wektor? Ok, mogę zrobić to w ten sposób, że będę mój kolejny wektor jakby parować z już wyznaczoną siłą wypadkową, ale mogę po prostu sobie dołożyć kolejny wektor. No na przykład zróbmy ten fioletowy, jeszcze dołóżmy. I teraz czy ma znaczenie, czy on będzie tutaj na początku, czy tutaj? Sprawdźmy to. Tak? No ok. No to najpierw sobie zróbmy tutaj na końcu. No i to teraz, gdzie jest ta siła wypadkowa? Ona znowu będzie zaczynać się tutaj, gdzie wszystkie siły i kończyć tam, gdzie ta ostatnia. No dobra, to sobie ją tutaj przykleję. Tu mam taką możliwość, o. I teraz moja siła wypadkowa będzie wyglądać tak. No i ok. To teraz sprawdzimy, czy jak wymieszam te siły w innej kolejności, czy ta siła będzie inna. Dobra, to sobie tutaj zróbmy tak, że my sobie skopiujemy to, żebyśmy mieli ten układ narysowany. O, tak. A, dobra. I teraz pozamieniamy sobie kolejnością, tak? Czyli zróbmy tak, żeby była najpierw zielona, potem fioletowa, potem niebieska i na końcu pomarańczowa. Tak? Dobra, no czyli teoretycznie ta linia, którą już wyznaczyłam, też powinna się zaczynać i kończyć tak samo. Zobaczcie. Czyli tak naprawdę wszystko się pokrywa. Czyli nie ma problemu, czy jaka jest kolejność sił, bylebyśmy ją ułożyli w odpowiedni sposób. Czyli zaczynamy od jednej i jedna za drugą układamy, łączymy początek, czy jedyny początek, jaki mamy wolny, z jedynym końcem, który jest wolny i mamy wyznaczoną siłę wypadkową. To wszystko. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.